Cezary Demianiuk, zdobywca dwóch bramek w meczu z Motorem. Chyba świetnie smakuje takie zwycięstwo przed własną publicznością.
Tak, bardzo się cieszę, że udało wygrać nam się mecz. Dawno tego, tej wygranej tutaj nie było, tym bardziej dobry przeciwnik i cieszę się, że udało mi się strzelić dwa gole. Patrzę optymistycznie w przyszłość.
cztery dwa z Motorem Lublin, sporo kibiców na siedleckim stadionie. No i w końcu radość tych siedleckich kibiców, bo chyba długo musieli poczekać na to zwycięstwo Pogoni.
Niestety tak, tak było, że, że ty, tych zwycięstw tutaj u siebie nie było dawno. Zawsze coś, coś nie współgrało, ale bardzo chcieliśmy tego zwycięstwa. Wiedzieliśmy, jaki to jest przeciwnik mocny, który bardzo dużo strzela bramek, ale, ale znaliśmy swój potencjał. Także skupiliśmy się na meczu, żeby wygrać w końcu i, i, i to się udało. Bardzo jesteśmy z tego powodu szczęśliwi.
Rozumiem, że w domu, w swoim rodzinnym mieście chyba super strzela się bramki i to chyba taka podwójna radość.
Zgadza się, bardzo się z tego cieszę. Jestem stąd, na, na meczu byli znajomi, rodzina, żona, także bardzo, bardzo mnie to cieszy, że, że mogłem tutaj strzelić dwie bramki i grać przed swoją publicznością.
Przełamanie Pogoni, taki mecz fajnie zagrany, teraz będzie lepiej?
Znaczy, oczywiście zwycięstwo tutaj pomaga. Dawno nie wygraliśmy, trzy punkty podbudują nas na, na, na przyszłość, aczkolwiek no, jest nad czym pracować. Musimy pracować nad grą w defensywie całego zespołu, żeby, żeby tych sytuacji przeciwnik stwarzał mniej i wtedy będziemy lepiej punktować.
Cezary Demianiuk, zdobywca.